Zapowiedź kanału Młody Nadaje. Zapraszam. Witam na kanale Młody Nadaje. Ja jestem Marcel Zakrzewski i dzisiaj w paru słowach przedstawię wizję na mój kanał, jak to będzie wyglądało. Przede wszystkim będę chciał wstawiać urywki moich komentarzy meczów. Ten, kto mnie followuje na Twitterze, wie, yy, że komentuję mecze, można powiedzieć, że jestem młodym dziennikarzem, no i moją pasją w ogóle jest dziennikarstwo sportowe i marzeniem zostanie dziennikarzem sportowym w przyszłości. Będę wstawiał urywki moich komentarzy meczów, oczywiście bez względu na mecz, bo YouTube banował tylko na mnie i na moje notatki, które też byliście bardzo ciekawi, jak one wyglądają. O tym zrobię os- osobny odcinek, jak y, pokazuję źródła, skąd biorę informacje na temat meczy, mm, piłkarzy, jak się przygotowuję do meczy, ale y, to będzie osobny y, odcinek. Mm, Teraz, tak jak mówię, będą urywki moich komentarzy meczów, to oczywiście będę, myślę, że raz na tydzień, może czasami dwa, a czasami jak nie będzie czasu, to yy, raz na dwa tygodnie. Kolejnym formatem będzie rozmowa młodego dziennikarza z dorosłym dziennikarzem. To będzie bardzo ciekawe, ponieważ ja jako młody dziennikarz będę łączył się z dorosłym dziennikarzem i wcielę się w rolę dorosłego dziennikarza i będę rozmawiał yy, o futbolu, bardziej o dziennikarstwie z tym mm, dorosłym, doświadczonym dziennikarzem, który ma jakąś karierę. Myślę, że to będzie ciekawe, ponieważ będę się łączył na pewno z postaciami znanymi dla yy, przeciętnego yy, Kowalskiego, który interesuje się piłką nożną. I będziemy mm, bardziej, ja będę zadawał pytania odnośnie dziennikarstwa, skąd wzięła się pasja, do zamiłowanie do dziennikarstwa, w jakim wieku. Yy, na pewno będzie to bardzo ciekawe. Kolejnym, ostatnim takim podstawowym formatem, który będzie pokazywał się regularnie, na pewno tak jak zresztą yy, poprzednie, yy, będzie format pod tytułem piłkarsko yy, młody, można powiedzieć, bo będę yy, rozmawiał z młodymi osobami na temat piłki nożnej. Tu akurat będzie czysto, yy, czysta rozmowa o piłce nożnej, tyle że młody z młodym. Tego jeszcze nie było, myślę, że to będzie bardzo yy, e, eksperymentalne. Zobaczymy, czy się przyjmie, mam nadzieję, że tak. Myślę, że yy, będzie bardzo ciekawe dla dorosłych osób, jak wygląda świat yy, według młodych osób. Dlatego zapraszam chętne osoby do kontaktu na Twitterze. Tutaj widzicie teraz pasek yy, na dole mojego Twittera. Zapraszam do kontaktu, jeżeli chcielibyście zagrać ze mną yy, odcinek na moim kanale, zaistnieć na tym kanale Młody Nadaje. Razem porozmawiamy o piłce nożnej na Skype'ie. Mam nadzieję, że fajnie się to przyjmie. Yy, to są moje formaty, do tego dojdą dodatkowe odcinki, tak jak mówiłem, takie jak na przykład jak przygotowuję się do skomentowania danego meczu, bądź yy, różne inne tego typu, ale to bardziej będą pojedyncze odcinki niż podstawowe formaty. Myślę też jeszcze jednym formatem, ale to będzie bardziej rozrywkowe, ale dopiero jeśli już, to od grudnia, nie wiadomo czy wypali, zobaczymy, bardziej rozrywkowy, ale z tym to jeszcze poczekam. To są moje formaty, dziękuję za oglądanie, cześć!